Siemanko ludzie, z tej strony Gryfciu, witam was w kolejnym odcinku z Heroes and G G G Generals. Zagramy sobie dzisiaj piechotą. Fajnie by było zagrać wojnę, ale na to nawet nie liczę, więc zagramy sobie jakąś bitwę. Zagramy sobie jakąś bitwę, pewnie nas zaraz przeniesie. Powinno już znaleźć nawet. piętnaście sekund, niby piętnaście sekund. Ogólnie zmienił się cały interfejs, jak widzicie, nie wiem, czy o tym mówiłem, czy jeszcze nie. Ale zmienił się cały interfejs, także jest pięknie, ładnie i powabnie. Ogólnie to jest trzeci odcinek, który staram się wam nagrać w ciągu tego dnia. I mam nadzieję, że chociaż ten dojdzie do skutku, byłoby naprawdę przemiło. No. No, także do tego. Czy coś ciekawego dodali nowego? W sumie to chyba nic. Chyba nic tak naprawdę. Dążymy do zrobienia tutaj, jak widzicie, celownika optycznego na naszym karabinku powtarzalnym. Nie wiem, jak to z tym wyjdzie, ale dążymy do tego. O, dziesięć sekund szacowany czas kolejki, ja widzę, że tu już minutę czekam. Okej, słuchajcie. Przerwiemy nagranie i zaczniemy sobie z pola bitwy już. Także see ya. Okej, ludziska, to znowu ja. Jesteśmy gdzieś na jakimś wypizdowiu tak naprawdę, bo zrespiłem się byle gdzie. A to wszystko przez to, że chciałem po prostu uruchomić actiona, który no w Heroes and Generals się odpala, jakby chciała nie mógł. Powiem wam szczerze. A pojedziemy na to D dwa może. Myślę, że to taka bardziej odpowiednia miejscówka. Dość cicho mam grę, co jest dziwne. Oczywiście musiałem w drzewo wjechać, no bo jakby inaczej. Okej, coś, coś mnie tu nie gra. Coś mnie tu jest za cicho na tej linii. Ogólnie to Niemcy by już brali to D dwa. A ja widzę, że oni się na tym punkcie C tam zadomowili i u nas też nikogo nie ma tutaj na tym D. Więc jest opcja, żebyśmy sobie to bezkonfliktowo wzięli, bym powiedział, tak? Ale tak naprawdę zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce, bo to jest czasami tak, że człowiek jedzie, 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 jedzie i nagle jeb, gościu ci wyskakuje i koniec. Do widzenia, goodbye. Punkt kontrolny C trzy zajęli. A, bo oni całą linią C lecą, wniosek z tego, wszyscy. I będą po prostu brać mi tam wszystko, wszystko co się da. Dobra, bierzemy to C dwa, wniosek z tego, nie ma co się tutaj <gasps> srać! No to, żebym się wpieprzył teraz, nie? Nie wiem, jak stąd wyjdę, ale na pewno nie, niezbyt łatwo. No, uwielbiam takie strome przejścia, bym powiedział. Nie wiem, kto to wymyślał, ale na pewno ktoś, kto nie był skory do tego, żebym przejął ten punkt tutaj D dwa. Na bank nie.
Dobra, biorę... Chciałem powiedzieć biorę rower, ale jest tu coś ciekawszego jak rower. Jest tu ciężarówka cywilna. Kurwa, co ja robię? Wysiadłem z niej. Dobra. Jedziemy na to D jeden. Zobaczymy, co to z tego będzie. Myślę, że jeszcze tutaj nikogo nie ma, więc jest szansa na to, żeby to zrobić. Ale te, tym tempem tutaj pod górkę to ja nie wiem, czy my mamy szanse jakieś większe. Chociaż? Dobra, trzeba się położyć. No. Chciałbym zmienić trochę pozycję, ale widzę, że tutaj raczej chyba nikt nie przyjdzie już. Oj, nie, nie o to chodziło. Dobra, połóż się tutaj, żebyśmy mieli miejsce, wgląd na tamtą pozycję. Jakby się ktoś zrespił w razie czego, ale raczej wątpię, że oni się tu będą respić. Jest ich pięciu w sumie, więc jak pięciu ich idzie tamtą na O dwa, to jest szansa. O, myślę, że raczej nikt już się tu nie zrespi. Jedziesz czy nie jedziesz? Mother. Mother und father, come on. King Mac tutaj przyjechał tylko po to, żeby stąd pojechać, więc geniusz. No przesuń się, frajerze. Wjechał mi prosto w ten. Dobra, trzeba nam po uliczce pozasuwać trochę. Tutaj jest ten wał, że tu jest ten zjazd taki dość stromy i nie wiem, czy my tym wjedziemy. Kurwa, no tak wjeżdżając to na pewno nie wjedziemy. O, dzięki, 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 stary. To było genialne, co zrobiłeś. No jedziemy czy nie jedziemy? O co chodziło? Źlak czy co? Dobra. Czy ogólnie jakbym miał moją ćwierćtonową ciężarówkę, to myślę, że byłoby ciekawiej, no ale po tym dziadostwem to sobie możemy tak jechać, jechać i do nieskończoności dojechać. O, jakieś Niemczury jadą na nas. No, za nami właśnie ćwierćtonowa ciężarówka nasza jedzie. Tam jakiś Niemczur jest, trzeba go przejechać. Na drzewie się zatrzymał, idealnie. Stój tam, stój tam, nie stresuj się niczym. Jeżeli myślisz, że cię nie widzę, to jesteś w błędzie, przyjacielu. Także żegnaj. Ups! To nic takiego, panowie, to tylko Niemiec. Mam nadzieję, że miał jakąś broń z lunetą. No, Gewerta miał.
Dobra, dawaj, jedź. Let's go, let's go, lecimy na C trzy. Myślę, że to będzie dość szybka gra, biorąc pod uwagę fakt, jakie my mamy levele, jakie oni. Poza tym ilu nas jest też. To też się liczy. Oni mają gdzieś tu czołg. Prawdopodobnie. Ale? Hm, dziwne. Hops, granat. Niemiec. Oła. Dobra, jeden Niemiczur padł. Jeden jest na dachu, na bank. Na sto procent jest jeden na dachu, nie? Kurwa, to kurca miało. Ajajaj. Jakbym wiedział, że on ma kurca, to ja bym sobie tak nie podchodził. Na lajciku. Gwardię zmechanizowaną. Muszę drużynę zmienić, bo nie będę mógł brać swojego tego. O kurwa, czołg. No wystaw główkę jeszcze raz, tak jak przed chwilą wystawiłeś. No wystaw. Dobra, zniknął. Mam nadzieję, że mogę sobie teraz jego czołg wziąć. Pewnie, że mogę. Ha! Unlocka robimy i lecimy z tematem. To się chłopaki zdziwią. Jak se Tigera ich przyczasnę. Mam nadzieję, że on nie zniknie do tego czasu, zanim go nie unlockuję. Jeszcze trochę. Jeszcze tylko piętnaście procent i go. O. Zobaczmy. No, tam jest gościu. Nie, nie bardzo powiem wam szczerze, że umiem jeździć jeszcze czołgami, nie? To jest taki mój pierwszy raz takim większym czołgiem, bym powiedział. Kurwa, zatrzymałem się na tym. Mówię, że to jest mój pierwszy raz większym czołgiem. O ty suko! Aj, miny mi podłożył. Skubaniec jeden, no. Piechota zmechanizowana. Rozstawiamy się z ciężarówką.
Oż kurwa. Coś tutaj jest nieciekawy, że tak bym powiedział. Jakiś czołg? Nie, to pojazd pancerny. Macie. Mam nadzieję, że to im pomoże. O kurwa. To żem się zblokował. Co ja żem zrobił? Shit happens, powiem wam. Shit happens trochę. Dobra, rozstawiamy się z naszym... Chodź rad, no. Jedziemy na O trzy, przyjacielu. Ktoś do nas nawala z przodu chyba. No chodź, suczo. Rozlałem się jak jakiś cygan normalnie. Z Gewerta do mnie nawalał, więc... Chodzi jak wychodzi. Jakby strzelał do mnie z kurca, to już by było po mnie, nie? Bo kurc to na dwa strzały mnie bierze. Tam jest Niemczur jeden. Nie wiem, czy on się jeszcze wychyli, czy nie. Przytrzymaj, aby odnowić amunicję. Mam nadzieję, że granaty mi odnowiło też. Tu jest jakiś jeden na pewno snajper na dachu, bo go widziałem wcześniej. Wyświetlał mi się. Natomiast nie widzę nikogo innego i to jest taki trochę przypał. Dobra, schowajmy się gdzieś tu. Aha, fajnie. Myślałem, że się uda mi tam bokiem przejść. Ale nie bardzo. Kurwa, no! Gościu mi go zdziarał i gościu mnie z wieżyczki dziabnął, no. Chamstwo w państwie. Dawaj w ciężarówkę, siadamy. Dobra, tyłem. O kurwa, czołg. A! Tak to działa, dobra. Odblokuj go, no. Spróbuj go odblokować. Jeszcze dużo.
Tam z wieżyczki gościu chyba strzelał. Ale to jest inna sprawa. To miała być szybka gra, ja widzę, że oni tutaj tak dość ostro odbili nam. Znaczy dobrze, że to Dame przejęliśmy, bo nas z dwóch stron przynajmniej nie cisną. Niech on se wejdzie, bo rozbroił, dobra. O, trochę mały zasięg widzenia mamy, ale trudno. Jest jak jest. Mam nadzieję, że on lepiej umie jeździć ode mnie czołgiem. Ale widzę, że chyba nie bardzo. O, o, coś się... No, no. Mam cię, dziwko. Coś jeszcze tam siedzi na dachu gdzieś? Zaraz go zdzieramy. Ale no nie skręcaj tak ostro. Bo nic nie widzę. W prawo, no kręć w prawo, kręć w prawo. Proszę cię, kręć w prawo. No jeszcze w prawo, jeszcze w prawo. Śmiało. Dobra, tam Niemczur spadł. Nie no, tam Niemiec nie żyje przecież. Tam ktoś? Nie, nikt. On jakoś tak dziwnie jedzie. Jakoś tak dziwnie jedzie tym czołgiem, no. Nie wiem, nie wiem. Zobaczymy, co to będzie. Przyjacielu, X jeden nam biorą. Dobra, bo widzę, że to trochę za długo ci trwa. A my musimy niestety wziąć to X jeden nasze nieszczęsne, żeby nam nie dziabnęli go. Bo jak nam wezmą to X jeden, to jesteśmy trochę w dupce. I O trzy by się przydało nam wziąć, tak by the way. Dobra, to chyba na to O trzy się rzuca jednak. Czy jest tu ktoś, kto chciałby mnie zabić? Nie. O, dobra. Ktoś na O trzy z naszych jest, czy nikogo nie ma? Zgaduję, że nikogo nie ma. Skurwa mać, no! Skąd mnie zdziarał? Pewnie obok mnie gdzieś stał, kurwa. Ktoś na O dwa jest? Nie ma nikogo, ale zrespimy się na O dwa. Zajedziemy ich od tyłu, tak myślę, sobie na to O trzy. To będzie taka najlepsza opcja z możliwych. Tak mi się wydaje przynajmniej.
Ten par, pan kurier będzie dzwonił, czy nie będzie dzwonił? Bo ja nie wiem, ja bym chciał już dostać moją przesyłeczkę, żeby wam móc zacząć nagrywać Star Warsy. Fajnie by było ogólnie. Natomiast zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. Smoczyka niestety nie ma, więc... Więc będzie jak będzie. No wjeżdżaj. Kiepsko, że nie mogę... A, o, no może być w sumie. O, dojdzie? Wleciał, idealnie. Ale nikogo tam już nie ma niestety. Dobra, wejdziemy po drabinie. Kolejny ziomek spadł. Mam cię, suko. Dawaj karabin. Kurwa, skąd? Nie, oni mają za dobrych snajperów, powiem wam szczerze. Kurde, nic... Nic nie mogę niestety zrobić. Chcesz podwózkę, misiu? Nie, ty jesteś snajper chyba, nie? Tak. Snajper to nie chce. Gdyby nie był snajperem, to by chciał. Dobra, jedziemy naokoło w takim razie. O, a ten Bell skąd się tu wziął? A, mobilne rozmieszczenie. Mhm. Dobra, tam gdzieś nam jeden uciekł. Tu jest jakiś Niemczur. Nie rozumiem. Czołg przed nami. Kurwa, nie! Nie zdążyłem podskoczyć. Znaczy ogólnie no w starciu z tym, z Tigerem, no to średnie szanse miałem, ale warto było próbować. Wchodzicie czy nie wchodzicie? Macie mnie w dupie po prostu. No dobra, nie no spoko. Odjedziemy z tej strony. Tutaj raczej nikogo z naszych już nie ma.
Kurwa, ten czołg tam jak dziwce majtki. Potrzebny. Powiem wam szczerze. Mam cię, dziwko. Oj, to jestem pod ostrzałem, jestem pod ostrzałem. Tam Niemiec był chyba. Pewnie, że gdzieś tam był. Ale nie wiem, co się z nim do końca stało, bo teraz to nie wiem, czy on żyje, czy nie. Tu jeden jest na dachu. Warto by go było jakoś stamtąd wykurzyć. Na przykład granatem jakimś. Mam nadzieję, że on jest tam w środku. Oj, zbugowało się coś. Tutaj się raczej nie da tak zrobić, jak ja sobie to wyobrażałem, ale da się pewnie wejść gdzieś na górę, dokładnie. Gdzieś ten gościu musi tu być. Albo wyszedł oknem po prostu, bo tak też się da zrobić. Tylko jak dokładnie, to ja już wam nie powiem, tak szczerze powiedziawszy, bo ono raz się buguje, raz się nie buguje to okno. I czemu ja nie mogę rozstawić tego mojego zmota? Dobra, trudno, to się zrespimy na rozstawie. Zrespimy się na naszym koledze, myślę, że to będzie też dość ciekawe. No, saperka. Dobra, zrespiony. Dobra, ja stąd wysiadam, a on niech się bawi. Dobra, raz dostał. Kurwa, siekał mnie z tego ten dynamit gówniany. Co za frajer. Ej, co? Czemu oni to o jeden przejmują? Ty, ty. Bez takich proszę. O, właśnie takim sposobem da się wyjść tu przez okno. I w większości lokacji, lokacjach, więc... No, może by tak. Dostał, ale ja dostałem też. No niestety snajperzy są tu, no, mają przewagę dość dużą, no niestety. Ze względu na to, że no po prostu mają te pieprzone lunety, no. Pytlik, chodź. No chodź.
Bye. A. O kurde, to się dałem wrobić trochę. Oj, kurwa, wiedziałem, że on mnie zdziara, wiedziałem! Kiepsko idzie mi, naprawdę, dzisiaj mi idzie strasznie kiepsko. Zresztą to widać. Dobra, z mota robimy i go. Jest tu jakiś nasz gościu, co byśmy tego go podwieźli. Ten bel to raczej nie. Boże chce, nie, raczej nie chce. Tu mamy czołg, na którego na pewno byśmy nie chcieli najechać. Tu mamy też drugi czołg, na który też na pewno byśmy nie chcieli najechać. Dlatego też robimy tak. Robimy mały, małą dywersję tutaj. Przejdźmy sobie bokiem. Tu raczej nie powinno nikogo być. Myślę, że jak wejdę przodem na O trzy, to będzie taki najlepszy pomysł. Tylko czy ja zdążę tam dobiec w ogóle? Zanim oni nie wezmą tego. Nie będę do nich strzelał, bo jak będę do nich strzelał, to od razu się skapną. Dobra, gościu nie żyje. Jestem tak trochę w czarnej dupie. Przecież jak rzucę granat na dół... Nie, teraz jeszcze nie. trzy, dwa, jeden. Teraz myślę. Oj, trochę nie wyszło, bo się odbił. Ała, mówiłem, że się odbił. Dobra, dwóch nas jest. Nie rań sprzymierzeńców? Aha! Kurwa, zdziarał mnie. A już było tak blisko. Jeden strzał brakowało, żeby go tam ciapnąć. Myślę, że to o dwa żeśmy uratowali tym sposobem.
Do widzenia, panie ze snajperką, ale snajperkę to ja se wezmę, bo mi się przyda. Twój kurc. Zmieńmy trochę nastaw. Kurwa, wiedziałem, że ten szmaciarz mnie z boku zdejmie. To jest ciul jeden, no. On zawsze tam gdzieś jest tym. O, jestem pierwszy u nas. Wow. I'm so proud of me. Bo to właśnie, on tam jest tym ciulstwem. Ameryka przejęcie X jeden. Dobra, X jeden to przejmujcie, macie rację, bo to X jeden było nasze cały czas w sumie. Ktoś do mnie strzela w plecy. Na wieży są. Znowu. A jak ja przejmuję, to jest wszystko okej, nie? Ale jak oni zaczynają przejmować, to jest gorzej. Dobra, zobaczmy, gdzie mnie rozstawi. Pewnie też gdzieś na jakimś wypizdowiu. Dużo się nie pomyliłem. Tam jest ten ciulas. O, tak to mi się nie uda. E, cztery na dwa jest to. Tylko granatów się trochę boję. Ała. Mówiłem, że granatów się trochę boję. Właśnie ten granat mi się w ryj odbił. Niekoniecznie swoich granatów się boję, no ale... Noż kurwa! Nie zabili tego frajera tam na górze, naprawdę? Wchodzili we trójkę. We trójkę wchodzili. I nikt nie potrafi gościa zabić, no. Tu jest gościu. Się nie dorzucę tam granatem, ale... No właśnie. Dobra, to stąd muszę spieprzać. Do widzenia, Niemczury. Powiedz, że masz w tym kurcu lunetę. Pięknie. Karabin kurz z lunetą to jest to, co ja uwielbiam. Ale trzeba jeszcze trafić, nie? Z niego to jest już taki większy problem. Dobra. No, come on. Nastaw na sto metrów mam, to dlatego tak trochę kiepsko. Tam jest jakiś gościu. A koniec bitwy! Gratuluję, także no to tyle wniosek z tego. Dzięki za oglądanie, no i co? No i zapraszam was do następnych. Na razie, no i cześć!